Osoby, które mają kilka nieruchomości, powinny płacić podatek od ich wartości, podatek katastralny. Podatek katastralny od lat budzi emocje. To opłata naliczana od wartości nieruchomości i właśnie dlatego może oznaczać wyższe koszty dla właścicieli domów czy mieszkań. Karol Nawrocki zgadza się z tym. Oficjalnie, w latarniku wyborczym, zaznaczył poparcie dla podatku katastralnego. Choć podczas spotkania z Sławomirem Mentzenem zapewniał, że nie popiera takiego rozwiązania, jego wcześniejsza deklaracja w ankiecie mówi co innego. Rafał Trzaskowski nie zgadza się. Wyraźnie sprzeciwia się wprowadzeniu podatku katastralnego. Uważa, że mógłby on uderzyć w klasę średnią oraz osoby posiadające więcej niż jedną nieruchomość, na przykład odziedziczoną lub wynajmowaną. W Konstytucji Rzeczypospolitej powinna znaleźć się zasada, że nigdy nie będzie podatku katastralnego płaconego od mieszkania, w którym się mieszka. Dodatkowy podatek powinien obejmować wyłącznie posiadaczy większej liczby mieszkań i nigdy nie odnosić się do własnego mieszkania, w którym mieszka rodzina. Można wprowadzić opodatkowanie od trzeciego i kolejnego mieszkania, chyba że rodzina posiada większą liczbę dzieci, wtedy zwolnione byłoby tyle mieszkań, ile posiada się dzieci. Taki podatek mógłby uderzyć nie tylko w najbogatszych, ale i w zwykłe rodziny. Konieczne są bardziej precyzyjne narzędzia podatkowe, by uniknąć niezamierzonych skutków finansowych.